Cześć, witajcie. Dzisiaj porozmawiamy sobie krótko na temat śledzenia naszych poczynań sportowych przez opaskę Xiaomi Mi Band 4. Brzmi dość ciekawie, bo zazwyczaj właściwie pod każdym odcinkiem, w którym właściwie poruszam temat, kwestię opaski Xiaomi Mi Band 4 akurat w moim przypadku, chociaż nie tylko pytacie o nią, pytacie też o dwójkę i o trójkę. Cały czas pojawia się pytanie, czy chociażby już w tej nowszej mamy coś takiego jak GPS, czyli na przykład jeżeli odłożymy nasz telefon, właściwie zostawimy go w domu, możemy tutaj na przykład włączyć sobie ten taki fajny tryb treningu, na przykład ustawić sobie na tryb chociażby spaceru i właściwie nasza opaska będzie jakby mogła śledzić naszą trasę, no i potem po powrocie do domu, kiedy sobie jakby podłączymy tą opaskę z powrotem, sparujemy poprzez Bluetooth z telefonem, wszystko jakby zostanie z niej ściągnięte i tak naprawdę będziemy tutaj mieli całą mapę z jakby z naniesioną trasą, którą szliśmy, całe wszystkie te dystanse i jakby całe te parametry chociażby związane z tętnem. Otóż od razu mówię Wam na początku, nie, tak się po prostu nie da. Nie jest to możliwe z tego względu, że po prostu taka opaska, czyli Xiaomi Mi Band 4 akurat, ani żadna inna, póki co nie ma modułu właściwie GPS, znaczy póki co w ogóle nie ma i nie będzie miał, bo nawet aktualizacja tego nie zmieni. Być może w kolejnych generacjach to się pojawi. Ja już też Wam powiedzmy starałem się w takim odcinku, który po prostu jakby zrobiłem niedawno, to oczywiście gdzieś Wam postaram się podlinkować, czyli właściwie Xiaomi Mi Band 4 versus smartwatche. Tam ok, w niektórych smartwatchach mamy po prostu moduł GPS i tam po prostu jest to możliwe i w zasadzie z powodzeniem coś takiego będziemy mogli sobie przeprowadzić, natomiast tutaj nie ma takiej możliwości. Jedyną, aby tutaj Was nie zostawiać bez odpowiedzi, jedyną możliwością, aby nasza opaska śledziła tę naszą trasę, no bo chociażby teraz widzicie na aplikacji taki rzut, że wam zrobiłem, że po prostu jeżeli włączymy sobie GPS-a na naszym telefonie, w moim przypadku jest akurat wersja iPhone'owa, uruchomimy jakby też na telefonie tryb powiedzmy jakiegoś biegania czy spaceru, możemy to również zrobić z poziomu opaski, to też nie ma większej różnicy, wyjdzie na to samo. Po prostu przechodzimy sobie tutaj do treningu i tak naprawdę tutaj wybieramy sobie, czy to ma być bieganie, czy tam coś. Właśnie w taki sposób widzimy 3, 2, 1 i właściwie już jest wszystko mierzone. Oczywiście dodatkowo do tego tętno, no wszystko co powinno być mierzone, tylko wszystko to działa jakby w połączeniu z telefonem. Bez tego nie ma na to szansy. I jak widzicie, możemy sobie tworzyć takie mapy, ta cała opaska nam tutaj jakby sobie fajnie jakby zliczy to wszystko. Jeżeli mamy telefon przy sobie, to wszystko jest autentycznie ściągane na miejscu. Zresztą nie tak jak widzicie, tutaj mamy coś takiego jak tętno i właściwie ono jakby cały czas jest aktualizowane, tak więc na telefonie widzimy, jak to dokładnie wygląda i działa to tylko i wyłącznie wtedy, tak więc od razu tutaj obalam tą teorię, że opaska Mi Band 4 działa gdzieś mniej więcej poza połączeniem z telefonem i sobie możemy na spokojnie gdzieś biegać, pływać bez telefonu i ona będzie nam wszystko jakby chociażby mierzyła tą trasę. Okej, jak najbardziej dystans, czyli powiedzmy właściwie ilość kroków, nawet jeżeli mamy rozłączoną opaskę z telefonem, czy niektóre tamte chyba sprawy nawet z pulsem są, jakby będą jakby tutaj przenoszone na ten telefon, natomiast jakby cała trasa, cała mapa, wszystko co jest związane z GPS-em, niestety nie. Tak więc tyle, jeżeli chodzi o ten krótki materiał. Mam nadzieję, że tutaj Wam to wytłumaczyłem tak naprawdę, jak to tutaj wygląda. Jeżeli film Wam się podobał, jeżeli Wam pomógł, oczywiście dajcie pod nim łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś inne pytania, pytajcie również w komentarzach. Jeżeli chcecie być na bieżąco, jak najbardziej subskrybujcie mój kanał. Ja za dzisiaj Wam bardzo dziękuję i do zobaczenia w kolejnych materiałach.